Dzień dobry. Witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy sobotę i fragment, który zapisany jest w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale od 25 do 30 wersetu. I przeczytajmy wspólnie dwa wersety tak naprawdę, o których chciałbym dzisiaj powiedzieć i na których chciałbym skupić dzisiejsze Słowo na dobry dzień. Ale kontekst tej całej historii: dochodzi do sporu między uczniami Jana a pewnym Żydem o oczyszczenie. I przyszli uczniowie Jana do niego i zadali Jana Chrzciciela i zadali mu takie pytanie: nauczycielu, ten, który był z tobą za Jordanem, o którym ty złożyłeś świadectwo, on teraz chrzci i wszyscy ciągną do niego. I Jan im odpowiedział takie słowa: człowiek nie może wziąć niczego, jeśli nie jest mu dane z nieba. Tak naprawdę w tym fragmencie Jan Chrzciciel pokazuje swoją postawę pokory i wdzięczności. Ja jestem przekonany, że chce pokazać swoim uczniom, że to, co ma, czyli jego służba, jego powołanie oraz ci uczniowie, którzy za nim idą, to wszystko to jest od Boga. To Bóg powołał go do służby, którą miał pełnić, i też to wszystko, co dzieje się wokół niego, to wszystko jest zasługą nie Jana Chrzciciela, nie jego samego, ale Bożego powołania i Bożego działania. A więc pokazuje też im taką wdzięczność. Mówi, człowiek nie może wziąć niczego, jeśli nie jest mu dane z nieba. I mówi, posłuchajcie, to, co ja robię, to jest to, czym Bóg mnie obdarował i jestem za to bardzo wdzięczny, że mogłem to robić i mogę to robić. A drugi fragment, zapisany kawałek niżej, w 30 wersecie mówi, Jego musi być coraz więcej, a mnie coraz mniej. Zobaczcie postawę cały czas pokory i wdzięczności Jana wobec Jezusa Chrystusa. Jan był świadomy tego, że to jego służba musi się teraz zmniejszać, a musi się powiększać służba Jezusa Chrystusa. I podobnie powinno być w naszym życiu, że kiedy poznajemy, przyjmujemy Chrystusa do swojego życia, nas powinno być coraz mniej, a więcej powinien być widoczny Chrystus w naszym życiu i Jego działanie w naszym życiu. Dlatego, kochani, zachęcam Was dzisiejszego poranka do tego, żebyśmy mieli świadomość tego, żeby nas, naszego ja, naszego egoizmu, naszych pragnień było coraz mniej, a więcej było Jezusa Chrystusa i tego, co On od nas oczekuje i tego, co On od nas chce i do czego On nas powołuje. A więc zapamiętajmy te słowa, które dzisiaj Jan skierował do swoich uczniów. Jego musi być coraz więcej, a mnie coraz mniej. Oraz to, że człowiek nie może wziąć niczego, jeśli nie jest mu dane z nieba. Sami nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Otrzymujemy to z nieba. Ten dar, powołanie, służbę, to, co robimy dzisiaj jako chrześcijanie, to jest dar, którym Bóg nas obdarował i powinniśmy być za Niego wdzięczni. Zapraszam Was również, kochani, na niedzielne nabożeństwo. Jutro o godzinie 10:30 do naszej kaplicy na ulicy Farną 9 albo na transmisję na Facebooku lub na naszym kanale YouTube. Jutro będę mówił, myślę, że bardzo kontrowersyjne kazanie. Niecodzienne kazanie na pewno, tak jak to jest w tytule, o niecodziennym przesłaniu, o niecodziennym też powitaniu, które poruszymy. W mojej takiej służbie kaznodziejskiej nigdy na ten temat nie mówiłem, a więc to będzie takie niecodzienne kazanie, wyjątkowe kazanie. Dlatego Was szczególnie zapraszam. Widzimy się jutro na naszym nabożeństwie, a jeżeli Pan pozwoli, to też w poniedziałek będziemy się widzieć w Słowie na dobry dzień. Pozdrawiam, radości w Panu.